Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 9 lutego, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to szóstka buław, czy jak w tym przypadku szóstka łuków. Szóstka buław to takie mocne stanie na ziemi. To jest karta zwycięstwa. W tej talii ona nazywa się obfitość. Ale to jest przede wszystkim czas, w którym dobrze jest skoncentrować się na tym, co jest dla nas ważne, dlatego że dziś będziemy mieli szansę na to, żeby pomyślnie zakończyć nasze sprawy, żeby pomyślnie doprowadzić do końca to, nad czym być może już pracowaliśmy od dawna. To jest karta osiągania celu, czy docierania do pewnego momentu. Pamiętajmy, że dotarcie do tego celu nie może być tym celem samym w sobie, ale rzeczywiście osiągnięcie pewnego etapu. Ta karta zapowiada dobre wieści. Być może dziś właśnie otrzymamy te dobre wiadomości i te dobre informacje, na które być może czekaliśmy albo których bardzo potrzebujemy. Często przy okazji szóstki buław odnoszę się do tego powodzenia w grach losowych, natomiast to już jakby pozostawiam indywidualnej ocenie. Natomiast przede wszystkim szóstka buław jest symbolem takiego starania się, osiągnięcia sukcesu dzięki cierpliwości, dzięki swojemu staraniu, dzięki nieustannym próbom, ale też takiemu kontynuowaniu tego, co jest dla nas ważne. Dlatego ta karta jest takim mocnym staniem na ziemi i pomyślnym zakończeniem być może. Ale przede wszystkim należałoby się skupić właśnie na tej cierpliwości, na tym nieustannym dążeniu do realizacji naszych marzeń. My jesteśmy w talii Wildwood Tarot. Ja już ją tutaj ładnie pokażę. Tak wygląda. I to jest rzeczywiście karta, tak jak wspomniałam, obfitości, więc nadszedł czas, aby korzystać z tej pięknej energii, akceptować nagrody i błogosławieństwa, które na nas spływają, ale te nagrody i błogosławieństwa, które wynikają z naszego cierpliwego działania, tak? Z naszej wytrwałości. I dzięki tej trosce właśnie to, co zasialiśmy być może, to, co już nad czym pracowaliśmy od dawna, właśnie dostąpi tego wzrostu, tego rozwoju, tak? I będzie obfite i bogate. I dlatego też szóstka buław bardzo często przypomina, że z pokorą należy do tego podchodzić, ale też z pokorą należy się dzielić tym zyskiem, tym szczęściem z innymi. To właśnie radość dzielenia się i dawania tej obfitości innym jest jakby naturalną częścią tego procesu i przynosi właśnie dzięki temu taki wewnętrzny spokój, równowagę, satysfakcję w działaniu.
I to jest, myślę, że takie nawet nie tylko potrzebne, ale to jest rzeczywiście częścią procesu i o tym nie należy zapominać. Nie jesteśmy w tym świecie sami. Czegokolwiek nie robimy, nie jesteśmy tutaj sami i to jest ta część naszej drogi. To koło, tak, tu jest pokazane prawie, że wygląda jak w okręgu, to koło kręci się nadal, tak, w swojej takiej nieuniknionej podróży. Tak? Cały czas wszystko się zmienia. Dziś być może my odniesiemy sukces, jutro sukces odniesie ktoś inny. I dlatego warto być wdzięcznym, podziękować za to, za możliwości, nawet nie za to, nie chodzi mi o rzeczy, tylko za możliwości, które mamy w naszym życiu, ale też za wszelkie możliwości podzielenia się tym z innymi. Być może w naszym życiu zachodzą teraz takie zmiany, ale to właśnie dzielenie się naszym losem, naszym szczęściem, naszą chwilą pozwala też jakby zaowocować tym, że w przyszłości być może ten ktoś, kto nie miał tyle szczęścia co my, też będzie miał szansę na takie działanie. I myślę, że to jest takie ważne w tej karcie. O tej karcie często się mówi karta zwycięstwa, tak? Takiego szczęśliwego trafu, ale dlatego odniesienie było do tych gier losowych również, ale przede wszystkim jest to karta realizacji swoich marzeń. Przede wszystkim jest to karta podążania za tym, co jest dla nas ważne, tak? Ale dopracowywania, to cierpliwe podejście. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą obfitą energię żywiołu ognia, a więc szóstki buław, która naprawdę dzięki naszym staraniom może przynieść piękne rezultaty i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.